O, Bartosz Salamon. Nie masz psychy dzisiaj coś odwalić w Ekstraklasie. Weźmy lepiej raz, zagrajmy w tym sezonie jakiś mecz na poważnie, bo znowu UEFA weźmie mnie na te testy całe dopingowe, bo zazdroszczą naszego dopingu na bułgarskiej i co kurde, teraz będą prosić każdego na doping, ale no nic, więc nie warto próbować, grajmy dzisiaj na serio. O, ale nie zapominaj, gdzie gramy, to jest tylko ekstraklasa, tam mistrzem nikt nie chce zostać. A wyścig nasz dosłownie wygląda, jakby tego ślimaka z bajki Turbo wziąć i kurde takich tysiące jeszcze i powiedzieć, że to dobry sezon ligowy jest. Tak jakby, albo no nie wiem, takiego wziąć Kubicę po 60 i mówić, <gasps> jakie to kurde jest widowisko. Wiesz co, w sumie mnie namówiłeś, odwalamy dzisiaj znowu manianę.
Cause you had a bad day.
Gratulacje, użytkowniku.
Cause you had a bad day.
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Cause you had a bad day. You take it one down. You sing a sad song just.
Brawo, brawo, dobry mecz, naprawdę dobry, naprawdę zachwyciliście świat. Serio mówisz? Oczywiście, że nie. Co to miało być? Strzelacie sobie samobóje, czy to jakaś ustawka, czy coś? Trenerze, to jest ekstraklasa, nikt tego nie bierze na poważnie, ale widzisz, co teraz narobiłeś? Nie mamy ani szansy na europejskie puchary, a tym bardziej na mistrzostwo. My nie mamy teraz na nic szansy i to, co wypracowaliście rok temu, musieliście wszystko zepsuć. Szefie, nie jest tak najgorzej. Jak to nie jest najgorzej? Przynajmniej Legia nic nie strzeliła. <laughs> Jeszcze mam do śmiechu? Już, czyścić gary. Bo i nie chcę was dzisiaj widzieć. Mam nadzieję, że nie będzie już takiej przyjemności. Witam dzisiaj wszystkich na konferencji prasowej, w której mam niby wam powiedzieć, dlaczego nie awansujemy do europejskich pucharów i dlaczego znowu przegraliśmy mecz i dlaczego nie zostaniemy mistrzem. No to ja wam powiem tak, Ekstraklasa to frajerzy. Nikt mistrza nie chce, a jak już chce ktoś mistrza, to go wtedy wywalamy. A ja dzisiaj już mam was dosyć, więc wybieram się z rumakiem i mówię wam adios, żegnajcie wy dziennikarze.
Hej wszystkim, ogólnie dzisiaj pojadę z moim hobby horsem i ogólnie ona ma na imię Cocomelon i ona jest bardzo grzeczna i ma 25 lat. Dobra, idziemy. Ała, nie szarp się! Nie szarp się!
To jest taki piłkarski memiarz, a jeszcze nie nagrał żadnego filmu o nas. Co to ma być? Przecież to my prowadzimy, a nie jakieś Lechy czy Legia nagrywa o jakichś drugorzędnych meczach. Więc zgłaszamy petycję o to, żebyś Harry Alexander Arnold nagrał o nas, bo my naprawdę zasługujemy na to.